Od 1 stycznia coraz więcej emerytów zaczyna zadawać sobie jedno bardzo konkretne pytanie. Czy nowe zaświadczenie z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych dotyczy również mnie? W mediach pojawiają się ogólne informacje o zmianach, ale rzadko mówi się wprost, kogo dokładnie one obejmują, a kto nie musi się niczym martwić. Ta niepewność sprawia, że wielu seniorów czuje niepokój i obawia się, że brak jednego dokumentu może wpłynąć na wypłatę świadczenia. Nie każdy emeryt musi składać dodatkowe zaświadczenie, ale też nie każdy może ten temat całkowicie zignorować. ZUS wprowadził nowe zasady, które mają uporządkować dane i potwierdzić określone informacje. W praktyce oznacza to różne obowiązki dla różnych grup świadczeniobiorców. Dla jednych będzie to jedynie formalność, dla innych brak jakichkolwiek zmian, a jeszcze inni mogą otrzymać pismo z prośbą o uzupełnienie dokumentów. Największym problemem jest to, że wiele osób dowiaduje się o nowych wymaganiach z nagłówków lub z drugiej ręki, co prowadzi do nieporozumień i niepotrzebnego stresu. Tymczasem wystarczy wiedzieć, na jakiej podstawie ZUS może wymagać zaświadczenia i jakie sytuacje faktycznie tego wymagają, bez straszenia, bez domysłów, bez niepotrzebnych emocji. W tym materiale dokładnie wyjaśnimy, kogo dotyczą nowe zasady od 1 stycznia, w jakich przypadkach Zakład Ubezpieczeń Społecznych może poprosić o dodatkowe zaświadczenie i co to oznacza w praktyce dla emerytów. Sprawdzimy także, kto nie musi podejmować żadnych działań i może spokojnie czekać na kolejne wypłaty. Jeśli jesteś emerytem, masz bliskich pobierających świadczenia albo po prostu chcesz wiedzieć, czy nowe przepisy mają wpływ na Twoją sytuację, zostań z nami do końca. Ta wiedza może oszczędzić Ci stresu i niepotrzebnych problemów. Po wejściu w życie nowych zasad od 1 stycznia wielu emerytów zaczęło uważniej przyglądać się korespondencji z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Nie dlatego, że ZUS wprowadził nagłą rewolucję w systemie emerytalnym, ale dlatego, że pojawiły się zmiany porządkujące dokumentację i sposób potwierdzania określonych informacji. W praktyce oznacza to, że część świadczeniobiorców może zostać poproszona o przedstawienie dodatkowego zaświadczenia, podczas gdy inni nie zauważą żadnej różnicy w swojej sytuacji. Kluczowe jest zrozumienie, że nowe zasady nie obejmują automatycznie wszystkich emerytów. ZUS nie wprowadził powszechnego obowiązku składania dokumentów przez każdego seniora pobierającego świadczenie. Zmiany dotyczą konkretnych przypadków, w których zakład musi potwierdzić określone dane, aby prawidłowo wypłacać świadczenia.
Właśnie brak tej informacji w przestrzeni publicznej spowodował niepotrzebny niepokój i liczne pytania ze strony emerytów. Najczęściej o dodatkowe zaświadczenie mogą zostać poproszeni emeryci, których sytuacja zawodowa lub życiowa zmieniła się w ostatnim czasie. Dotyczy to m.in. osób, które po przejściu na emeryturę podejmują dodatkową pracę, zmieniają formę zatrudnienia albo uzyskują dochody z innych źródeł, które mogą mieć wpływ na sposób rozliczania świadczeń. ZUS musi mieć aktualne dane, aby uniknąć nadpłat lub błędów w wypłatach. Ważną grupą są także emeryci pobierający świadczenia łączone, np. emeryturę wraz z rentą lub dodatkami uzależnionymi od spełnienia określonych warunków. W takich przypadkach Zakład Ubezpieczeń Społecznych może poprosić o dokument potwierdzający, że dana osoba nadal spełnia kryteria uprawniające do pobierania konkretnego świadczenia. Nie jest to nowa praktyka, ale od 1 stycznia została ona bardziej ujednolicona i formalnie doprecyzowana. Nieco inaczej wygląda sytuacja emerytów mieszkających za granicą lub czasowo przebywających poza Polską. W ich przypadku ZUS regularnie wymaga potwierdzenia, że dana osoba nadal żyje i ma prawo do otrzymywania świadczenia. Dla tej grupy dodatkowe zaświadczenie nie jest niczym nowym, jednak zmiany w przepisach uporządkowały terminy i formę składania dokumentów, co warto uwzględnić, aby uniknąć opóźnień w wypłatach. Wielu seniorów obawia się, że brak zaświadczenia automatycznie wstrzyma emeryturę. W praktyce wygląda to inaczej. ZUS w pierwszej kolejności informuje świadczeniobiorcę o konieczności uzupełnienia dokumentów i wyznacza termin na ich dostarczenie. Dopiero brak reakcji przez dłuższy czas może skutkować wstrzymaniem wypłaty, ale nie dzieje się to nagle ani bez ostrzeżenia. Dlatego tak ważne jest, aby czytać pisma z ZUS i reagować na nie spokojnie, bez paniki. Ogromna część emerytów nie musi podejmować żadnych działań. Osoby, które pobierają standardową emeryturę, nie pracują dodatkowo i nie zmieniały miejsca zamieszkania ani sytuacji prawnej, zazwyczaj nie są objęte nowymi obowiązkami dokumentacyjnymi. Ich świadczenia będą wypłacane na dotychczasowych zasadach, bez potrzeby składania jakichkolwiek zaświadczeń. ZUS wprowadził te zmiany głównie po to, aby usprawnić system i ograniczyć liczbę błędów. W poprzednich latach zdarzały się sytuacje, w których brak aktualnych danych prowadził do konieczności późniejszego zwrotu nadpłaconych świadczeń. Nowe zasady mają zapobiegać takim sytuacjom i zapewnić większą przejrzystość zarówno dla zakładu, jak i dla samych emerytów. Ważnym elementem jest także cyfryzacja kontaktu z ZUS. Coraz więcej spraw można załatwić przez platformę usług elektronicznych, co dla wielu seniorów jest ułatwieniem, ale dla innych nadal stanowi wyzwanie. Dlatego ZUS pozostawia możliwość składania dokumentów w tradycyjnej formie, osobiście lub pocztą. Nie ma obowiązku korzystania z internetu, jeśli ktoś nie czuje się z tym komfortowo.
W przypadku otrzymania wezwania do złożenia zaświadczenia warto dokładnie sprawdzić, jaki dokument jest wymagany. ZUS jasno określa, czy chodzi o zaświadczenie o zatrudnieniu, dochodach, miejscu zamieszkania czy innym aspekcie sytuacji życiowej. W razie wątpliwości zawsze można skontaktować się z infolinią lub udać do najbliższego oddziału, gdzie pracownicy udzielą wyjaśnień. Nie należy również obawiać się, że nowe zasady są wstępem do obniżenia emerytur. Zmiany nie dotyczą wysokości świadczeń ani zasad ich naliczania. Mają charakter administracyjny i porządkowy. Informacje o rzekomych masowych wstrzymaniach wypłat lub obowiązkowych dokumentach dla wszystkich emerytów nie znajdują potwierdzenia w przepisach. Dla wielu seniorów kluczowe jest poczucie stabilności i bezpieczeństwa finansowego. Dlatego tak istotne jest oddzielanie faktów od plotek. Podsumowując, nowe zaświadczenie od 1 stycznia nie jest obowiązkiem dla wszystkich emerytów, lecz rozwiązaniem skierowanym do konkretnych grup. Spokój, uważne czytanie korespondencji i reagowanie na oficjalne informacje to najlepszy sposób, aby bez problemów przejść przez te zmiany. Emeryci, którzy nie otrzymali żadnego wezwania, mogą nadal spokojnie korzystać ze swoich świadczeń bez obaw o nagłe komplikacje. Jeżeli temat nowych zasad ZUS budzi wątpliwości, warto śledzić rzetelne źródła informacji i unikać sensacyjnych nagłówków. Świadomość swoich praw i obowiązków to najlepsza ochrona przed stresem i nieporozumieniami, a wiedza pozwala zachować spokój nawet w obliczu zmian administracyjnych. Jeżeli ten materiał pomógł Ci zrozumieć, kogo naprawdę dotyczą nowe zasady ZUS od 1 stycznia, zostaw łapkę w górę. Dzięki temu więcej emerytów i ich rodzin trafi na rzetelne informacje zamiast niepotrzebnych plotek. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi zmianami w ZUS, nowych zasadach wypłat i ważnych terminach, które mogą dotyczyć emerytów i rencistów, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Publikujemy materiały, które tłumaczą przepisy prostym językiem, bez straszenia. Napisz w komentarzu, czy otrzymałeś już pismo z ZUS, czy temat Cię nie dotyczy. Twoje doświadczenie może pomóc innym widzom lepiej zrozumieć swoją sytuację. Udostępnij ten film komuś bliskiemu, kto jest na emeryturze lub wkrótce na nią przejdzie. Jedna informacja może oszczędzić komuś stresu i niepotrzebnych problemów. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.